siedem procent łak, dwadzieścia procent debil, dziesięć procent chińszczyzny, którą sam zamówił. pięć procent bebech, pięćdziesiąt procent keps, sto procent szans na to, że nie zapomniałby zjeść.
Jan Froncila Frączek. Człowiek, który ogólnopolską sławę zdobył zjadając litr majonezu i zapijając kolką. Aresztowany za publiczne obnażanie się w centrach handlowych, został zwolniony za kaucją z donate'u. Adam Cyganator Strycharczuk.
Dawaj na grill, dawaj na grill, zaraz cię gwizdnę, zaraz cię gwizdnę. Hu, hu, dawaj na grill, dawaj na grill, zaraz cię gwizdnę.
Uprzejmy dwudziestoośmiolatek, który sympatię widzów zdobył prześladując kolegów odmiennych orientacji. Do historii internetu przeszła jego akcja z rzucaniem mandarynkami w bezdomnych.
Witajcie kochani, jak widać na pełnej, w wysokiej formie.
Tylko dzisiaj przed wami Fame na pełnej, pogadamy o Fame M M A trzy.
Fame na pełnej. I pobijemy się za pieniądze.
I nie tylko, będą też wojny liryczne. Zapraszamy! Ała!
Przepraszam.
Zaproś lepiej jakiegoś Adriana Polaka.
Adrian P O L A Polak. Fajne! <laughs> Fajne! <laughs> Dobre. Łapka w górę. Doberek. Zbychu dzisiaj z tej strony, z kawalerki, z moim gościem. Dzisiaj jest znany youtuber Adrian Polak.
Czy ja wiem, czy taki znany. Cześć, Adrian, miło poznać, hej.
No cześć, cześć, słuchaj. Adrian, powiedz mi, bo mnie polecali cię koledzy z YouTube'a i mówią, a zaproś go, zaproś, to to jesteś, nie?
Strony.
I słuchaj, co ty robisz na tym YouTubie, że ty taki masz fame, że ty masz te dziewczyny w klipach? Kurna, ja, ja też bym chciał, no.
Kurde, to ja zwykły chłopak z bloków, wiesz. No tam bawię się trochę do internetu, tam troszkę muzyczka, ale eksperymentuję generalnie.
Nie? Eksperymentator jesteś taki?
Tak no, wiesz.
A te dziewczyny by dało radę tu jakiś balecik zrobić u mnie?
U ciebie? No jakiś kameralny, myślę, że dałoby radę zrobić.
Ja to słyszałem, że teraz te youtubery to oni w takich klatkach walczą, jak jakieś kurde małpy w zoo. <laughs> Tak mi się kojarzy, no nie?
No mi w klat, klatki to bardziej się z wami kojarzą, nie? Ale okej, mogę być małpą ewentualnie dla ciebie, no jeżeli tak.
No? Możesz być?
Nie, a jak ty nie, tak bardzo zarośnięty nie jestem, no ale spoko.
No ty, e, to wiesz, ja to jestem orangutan, a ty to jesteś taki może ten, Kamczatka czy jakaś taka ma mała taka.
Dobra.
<laughs> Widziałem wczoraj też Szubówna czytała. A powiedz mi, bo to teraz będą znowu, nie? Tam się walili po, po ryjach.
No, no będzie.
I powiedz mi, jakieś typy masz, co tam wygra? Jak tak, jak ja trafię, to stówkę mi dajesz. A jak ty, to jesteś fajny i łapkę masz i... i no.
Dobra, niech będzie, wchodzę. Słuchaj, no jeśli chodzi o mój typ, to no chyba stawiam na, na taką rasową patologię, taką grochowską, tam Linkiewicz.
O! Jaka? Linkiewicz, to widziałem, słuchaj, tam ja to robię ten, no, ja to strzelam na takiego tego, <laughs> taki no, taki mały, łysy, wiesz.
Nie.
No dobra, słuchaj, a bo ty, bo ty walczyłeś też, nie? Tam tych z nimi.
No miałem, miałem swoje dwie walki.
I ty z tym wygrałeś, skopałeś dupę temu, e, Miałczyńskiemu, czy coś takiego, Miałczy, Adaś, Miał, Dawid.
Mhm, no było, była taka walka. No, no niestety na punkty no nie udało mi się z dwoma, jednym punktem przegrałem, ale przegrać na punkty to i przegrać.
Weź to. A. No co ty? Przegrałeś? Znaczy, znaczy, Kopocianka? Yy, chodź z kompotem. A my mamy coś wyjątkowego. Specjalna, limitowana edycja kart tylko na Fame M M A trzy.
E, dokładnie. Fake M M A, czyli najgłupsza, najbardziej przehypowana gra karciana w internecie.
Haha. I jedyna, którą możecie kupić, wrzucając donaty na Patostreamy.
Jaki to youtuber?
Kochani, pokażę wam teraz, jak zagrać w Fake M M A. Przede wszystkim tak. Tasowanko, żeby nie było, że udajemy.
Okej. Ja nie wiem, jak się w to gra, jak coś. Na razie...
Nie no, tłumaczyłem ci zasady. Ciągniesz kartę teraz, nie?
No ale ja muszę tak w praktyce. Dobra, pierwsza karta.
Ciągniesz kartę. Mhm.
O, patrz. Ale grubo od razu.
No fajne jest, ale nie możesz, nie możesz jej zagrać, bo, yy, bo to jest yy, Esmeralda, nie? I musisz mieć yy, dwie energie yy, śnieżne.
No i co? Co? Co?
O, ja mam linki za minus dwadzieścia, czyli od razu cię ten atakuje yy, pałą.
Pałą?
Tak, pałą dwadzieścia.
A czemu ja nie mogę śniegiem cię zaatakować?
No bo nie masz pały, ja mam pałę za minus dwadzieścia, więc yy, masz ten, minus dwadzieścia punktów, teraz ty.
Ja nie wiem, czy nie mam, no. O, Linki Master.
O, linki master, no ale nie możesz użyć, bo ja mam linki.
No ale jestem master, no to chyba mogę.
No nie możesz, bo musisz położyć linki master na linki, więc nie możesz teraz tego użyć.
Dobra, jeszcze po jednej.
O, mam bonusa, Luj ogłuszacz, super mi doszło, wiesz? Yy, minus dwadzieścia teraz ci mogę zadać i zadaję z pały minus dwadzieścia i luj ogłuszacz, czyli masz minus czterdzieści punktów i za te minus czterdzieści tu masz pato atak, ja ci przejmuję linki master i yy, dostajesz ryj.
Mhm, mhm. No i co? A fajnie było ustawiać karty z góry sobie?
No tasowałem przecież. Jak chcesz, to sobie możesz potasować. Ostatnią już kartę ciągniesz.
O, i samemu. Coś czuję, że teraz będzie dobrze. Pompa remix robię. Mogę?
Dobra, podeszło ci teraz, no.
No leży na, na Esmeraldzie leży, no to...
O, dobrze ci, że leży na Esmeraldzie. No powinieneś ciągnąć jeszcze jedną kartę, ale e, koniec już na razie, dobra? Nie, bo coś muszę...
Dobra.
Sorry.
To to kto wygrał w końcu w tę grę?
Ty wygrałeś.
Ja wygrałem! Super gra. Naprawdę wam polecam tą grę. Jest, jest fajna fake M M A, wyjątkowa, limitowana edycja.
Tocz niesamowite pojedynki.
Haha, zagrywam kartą i samemu i wzmacniam ją dwoma kartami Pompa Team!
Ah, ha, ha, ha. Aktywowałeś moją kartę bonus!
Wykonuj potężne ewolucje.
Uwaga, potężna ewolucja! P J Dallaside!
Co?
Zbierz wszystkie postacie. Zdobądź pas Fake M M A.
Witam Państwa na oficjalnej konferencji przed galą Fake M M A. Są ze mną uczestnicy walki wieczoru Jan Froncilla i dobrze Państwu znany Adam Cyganator.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, witam fanów.
To będzie Wasza pierwsza walka. Jak przebiegały Wasze przygotowania?
Ja od razu powiem, że ja przyszedłem tutaj po, po pas. Odstawiłem na tydzień piwko z wyjątkiem niedziel. No i przede wszystkim treningi, treningi, treningi. Razem z moim fizjoterapeutą ostro ciśniemy.
Tak.
Twój styl bazowy to gimnastyka korekcyjna.
Tak, zgadza się. Trenuję na, na jeżykach, na matkach. Mam takie specjalne piłki i coraz dłużej udaje mi się utrzymywać równowagę.
Jak oceniasz przygotowania klubu Ortopedmed?
Świetnie, świetnie. Muszę przyznać, że zmiana z N F Z-u wyszła mi naprawdę na dobre. Jestem w doskonałej dyspozycji, no i przede wszystkim z fizjoterapeutą poprawiłem umiejętności walki w partnerze.
Parterze?
W partnerze.
Adam, ty też zmieniłeś trenera. Postawiłeś na?
Na psa. Yy, tak, to prawda. Wcześniej trenowałem z ludźmi, nie sprawiało mi to satysfakcji, nie widziałem rezultatów. E, od niedawna trenuje mnie, od niedawna trenuje mnie Gumcio.
Dalej nie widać.
E, chodzimy na spacery trzy razy dziennie. Nie ma dnia bez ostrego wycisku. A, a, dobrze, dobrze, dobrze. Sprzątanie nieczystości po Gumciu zdecydowanie poprawiło moje umiejętności walki w parterze. Jestem pewien, że Jan nie sprzątałby po swoim psie.
Ja jestem pewien za to, że ty chodzisz na zakupy i bierzesz foliówki, nie bierzesz ekotorby.
O nie, nie, przesadziłeś, przesadziłeś.
Spokojnie, panowie, spokojnie.
Przesadź.
Spokojnie, panowie. Panowie, spokojnie.
Wyjdzie!
Spokojnie, panowie. Panowie, spokojnie.
A! Kolano!
Spokojnie.
Janek, przepraszam, przepraszam.
A!
Prze przepraszam.
A!
Ci nie jest? Ci...
A!
Serio, serio, sorry, przepraszam.
Dwo, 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 mojego fizjoterapeutę.
Serio, sorry, przepraszam. Dobrze, już, już.
A! To jest y, meme M M A.
Me, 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 ma?
Tak, od memów. Zrobiliśmy konkurs na naszej grupie Hałwiarze i dostaliśmy kilka bardzo fajnych y, memików z nami w roli głównej. No już jesteśmy w takim wieku, że opowiadamy memy.
Tak, yy, Hałwiarze na pełnej, grupa na Facebooku. E, pierwsza edycja okazała się dużym sukcesem.
Oj, gigantic success.
Przysłaliście bardzo fajne memy. E, może zacznę od pierwszego mema, ze mną w roli głównej, Fame M M, Fame M M M Mama.
Dobrze. No, no, to jest M M A
I słuchaj, to jest postać Cygan Boya, jak widać. Kto zna, to zna. E...
No jak to nie zna, to na, natychmiast nadrabiamy.
O, ore, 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 szabadabada.
To Łukasz przysłał. Nasz znajomy Łukaszkowy. Pozdrawiamy.
No to miło. To Białystok.
Cygan... Białystok. Cygan Boy w tramwaju siedzący. Bliska mi postać. No i nie moja wina, garnitur dobrze skrojony. Ja... Yy...
No bo to jest zabawne, bo to jest podwójne znaczenie słowa skrojony.
<laughs> A, patrz, a ja to jestem taki...
A widzisz, no, że ukradł.
No tak, no ale to faktycznie, to, to teraz to nabrało sensu. No,
Super, od nas osiem na, na sto śmieszności.
słuchaj, drugi mem to jest z tobą, słuchaj, zobacz sobie.
A, no fajny. E, widziałem, dziękujemy ci, Magdaleno, za ten mem. Ja jeszcze nie mam trzydziestu lat, co prawda, ale e, no rzeczywiście tutaj takie dopadły mnie ostatnio, kupiłem sobie taki dresik, żeby się troszeczkę e, odmłodzić.
No na pewno wielu z was z tym problemem, nie problemem się boryka, że przychodzicie, jesteście najmłodsi w pracy, ale też przychodzicie do innej pracy i jesteście tam najstarsi, mając trzydzieści lat.
Zawsze się tak jest, nie? Nie ma normalnej pracy w tym kraju.
Dalszy mem. Śmieszna morda, moja oczywiście.
Mhm.
Dobry kebab piecze dwa razy. To prawda.
Z, z teledysku y, Kubełek do domu. Y, niezła produkcja, jeden z moich ulubionych.
Tak.
Biorę łódko w dłoń. Uo, o, o, o.
Sama prawda, samo życie. Ostatni mem, kiedy kolega mówi ci, że jest wege, Janek. Czy taka jest wtedy była twoja buzia?
Mhm.
Była twoja mina?
No nie, no to y, jakby Kanar mi powiedział, że jest z wege, nie?
Ho!
O, to już y, Renoma dwieście trzy niszczy takich typów. Kochani, Renoma dwieście trzy jeszcze wróci. Y, chłopaki po prostu poszli siedzieć.
To nie indyjska restauracja, żeby dawać kary. H W D K i jazda, won z Polski Kanary. Ryje parszywe i krzywe, każdy to kanalia. Won daleko stąd, Gran Canaria czy Las Palmas.
Głosujcie, który mem wygrał. Kto wygrał Fame M M M A.
Meme mema.
M M M A. A już niedługo kolejne konkursy na hałwiarzach, więc wpadajcie.
O, że niby wodzianka. <laughs> I chłop za babę. <laughs> Rzeczywiście oryginalne.
Ty, ty ponoć miałeś z takimi chłopami doświadczenia.
Rzeczywiście widzę, kto ma z nimi doświadczenie.
Porozmawiamy może trochę o twojej piosenkach. Słuchaj, Y A, pokazuję ją, ej, mówię tutaj yo, ej. O czym to?
Nie wiem, no, nie słyszysz sam siebie? No yo, ej, pokazuję ją, ej, nie?
E, dobra, słuchaj, to ja też trochę rapuję. Yo, yo, motherfucker. Pokazuję tu Polaka. Z gęby trochę jest jak Niemiec. Dajcie mi na głowę wieniec la, laurowy. Y, y, yo.
Yo.
Ty, wąsaty, denerwujesz mnie trochę, wstawaj.
Co?
Dawaj, nie słyszałeś? Podnieś te swoje poślady owłosione i wstawaj, dawaj.
Spokojnie.
Tak jak temu kurna z kompocikiem.
Roz... Rozluźnij wuzetę już. Taki jak ty, to ja z kiełbasą zjadam na śniadanie.
No, taki jak ty, to ja codziennie spod okna z trąbami, kurde, przeganiam.
O nie, nie przeginaj, nie przeginaj, nie przeginaj, dobra? O!
To zwijam się stąd.
Panie Zbyszku! Panie Zbyszku! Zbyszek! Zbigniew.
Jaki to youtuber?
Kochani, e, pierwszy raz na pełnej baba z wąsem.
Koniom lżej. I nasza ulubiona para Marta Linkiewicz i Esmeralda już niedługo staną ze sobą na ringu.
Dokładnie, a my postanowiliśmy załatwić to jak e, prawdziwe damy, czyli nabicie.
Czyli teraz nowy format bitew raperskich.
Prosimy was, komentujcie.
Kto wygrał?
Tak.
Kto następny?
Czy Esmerald, czy Mart Linkiewicz?
Kto następny? I pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. My <laughs> widzimy się za tydzień oraz w sobotę na Forfanie.
Patologia Linki Master, zrobię z ciebie kwaśną miazgę. Do mnie mają tu za gwiazdę, ćwiczę ostro jak Antbuster. Mała biedna Linki Master, jesteś walet, a ja Oskar. Ubiję cię tak jak pastę, że ci nie pomoże plaster.
Mhm, aha, ryj, ryj, ryj. Co tam otwierasz? Dziób plastikowy. Nie wygrasz ze mną, wybij se z głowy. W twoich piersiach smelec wyborowy. Tworzę rapu gatunek nowy. Wybiję ci zęby z głowy. To jest pato, głupia szmato. Co się śmiejesz, głupkowato? Klękaj tu przede mną z twoją siostrą Małgorzatą. Więcej fejmu mam niż Dane. Robię pałę z Remu Trey. Ty masz brzydszą twarz niż Bane. Lub jak Adam z na pełnej.
Rzucę w ciebie butelką, pato influencerko. Narzucę takie tempo, że wypocisz mefedron. Kiedy wchodzisz na backstage, czarni mają polewkę. Umiesz tylko pić wódkę, rzucam w ciebie butelką.
Głupia pacynko z plastiku, więcej nie śpiewa już hymnu. Moi fani ze mną są, aż siebie śmiać się będą. Wyglądacie jak klauny, czekają cię knockdowny. Fame M M A wygrany.